Dzień dobry, Tomasz Kołodziejczak, wydawnictwo Egmont, Klub Świata Komiksu. Święta, święta i po świętach. Słoneczko świeci. Czas się zabrać za intensywne czytanie komiksów, bo energii do wszystkiego mamy więcej. Mam nadzieję, że macie Państwo także więcej energii do czytania komiksów. A dziś o superbohaterskich tytułach, które są w naszej ofercie. Tak się bowiem złożyło, że marzec i kwiecień to czas bardzo intensywny dla komiksu superbohaterskiego w naszym katalogu i D C, i Marvel, i jeszcze tam jakieś inne uniwersa, więc kilka słów temu chciałem poświęcić. D C, dużo nowych pierwszych tomów. Ja tu pokazuję trzy, ale jest ich więcej. Mamy i nową serię z Batmana Detective Comics. Bardzo fajny moment do wskoczenia w Batmana. Główny bohater nie jest już mieszkańcem Wielkiego Zamku, pałacu. Zgubił trochę pieniędzy w trakcie życia. Przeprowadza się do wciąż niezłej dzielnicy, ale zupełnie inaczej musi organizować swoje batmanowskie życie. Fajna intryga, fajna opowieść o takim miejskim e, przeciwniku Batmana, przygody na ulicy, a nie w kosmosie. Dla odmiany przygodami w kosmosie e, bawią się członkowie Ligi Sprawiedliwości. Jeśli miałbym coś zasugerować, to to chyba niezły tom do czytania dla młodszych czytelników superbohaterskich komiksów. Jak jeśli macie w domu dziesięcio-dwunastolatka, to właśnie tę Ligę Sprawiedliwości możecie mu polecić bardziej niż wiele komiksów o Batmanie, które jednak są dość mocno brutalne. No, no i Flash jedynka, Grubas, dwaj Flesze, tutaj mnóstwo ważnych, jak zawsze w przypadku Flasha, przygód e, ważnych dla uniwersum, a pojawią się i dinozaury, Hitler się pojawi, podróże w czasie, skoki, no jak to, jak to we Flashu. W każdym bądź razie to jest bardzo ważny moment dla uniwersum D C, pierwsze tomiki, więc można, można tu zacząć i myślę, że one są całkiem, całkiem przyjemne w lekturze. Natomiast super, super podoba mi się i bardzo chcę go polecić Państwu ten Grubas. Zobaczcie, ile to jest stron. Zebraliśmy w jednym tomie całość opowieści Joker, polowanie na klauna. Przed lekturą tego tytułu warto sięgnąć po Wojnę Jokera i po Zabobonną Zgraję, pisane przez Tyriona, bo Tyrion jest też autorem tego tomu, ale nie jest to konieczne. Nie jest to konieczne. Można spokojnie zacząć od Jokera, jest tu rekapitulacja wcześniejszych wydarzeń. No naprawdę to uważam jest komiks, który może stać się jednym z klasyków D C. Moja prywatna, subiektywna opinia. Możecie mieć inną oczywiście, wciąż wolno.
Trwa polowanie na Jokera. Ja będę opowiadał, nie będę opowiadał szczegółowo, bo to, jak Państwo widzicie, długa opowieść, ale mnóstwo fajnych postaci, mnóstwo nawiązań do klasycznych komiksów, takich jak Knightfall, ale także, także innych, więc na, naprawdę duża, duża frajda. Dawno mnie tak żaden komiks ze świata D C nie ubawił. Robimy też nowe rzeczy marvelowskie w tym marcu, kwietniu. No oczywiście tym głównym eventem to jest Świt X i towarzyszące mu komiksy. O tym już trochę opowiadałem, więc nie będę tutaj się powtarzał, ale zwracam Państwa uwagę. Ci, którzy z Was, którzy lubią w Marvelu mutantów, no mają, mają co kupować i mają na co wydawać kasę. Odnawiamy też Strażników Galaktyki, tom pierwszy. Mam taką uwagę, że, że jest to niby tom pierwszy, ale chyba jednak, żeby w pełni go złapać, warto przeczytać poprzednie tomy Strażników Galaktyki, więc jeśli chcecie wskoczyć w Strażników, to raczej w Marvel dwa zero w tym poprzednim ranie. No niemniej jest jedynka, mamy nową sytuację, rozjechali się w różne miejsca w tej galaktyce właśnie i zobaczymy, czy wrócą, wrócą do akcji. Nie nowość, ale wiem, że wielu czytelników czeka. Jedna z najlepiej przyjętych serii marvelowskich w ramach Marvela Fresh, Hulk. No i trzeci tom właśnie w kwietniu trafi na rynek. Tam wstępnie dwa jeszcze powinny się ukazać w przyszłości, ale zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Jeśli jesteśmy przy nowościach, to sięgnijmy do uniwersum innego niż D C i Marvel. Sięgnijmy do uniwersum Czarnego Młota. Jeszcze w marcu wydaliśmy nowy tomik Skulldigger i Kostek. To jest one-shot opowiadający pewną poboczną historię do głównych wydarzeń w Spiral City. Natomiast warto przeczytać ten komiks, zanim sięgnie się po kolejne komiksy głównej linii świata Czarnego Młota. Pewnie nie wszyscy z Państwa to uniwersum rejestrują, bo jest oczywiście ono znacznie mniejsze i mniej popularne niż, niż uniwersa D C czy Marvela, ale jeśli lubicie dobrą, inteligentną rozrywkę superbohaterską, to uniwersum Czarnego Młota, pisane jest to przez Lemire'a, naprawdę warto sięgnąć po te komiksy. No i kilka słów o klasyce, którą właśnie wprowadzamy na rynek. Po pierwsze, Zagłada Gotham w D C Deluxe. Z pewnym rozrzewnieniem spojrzałem na stopkę. To jest album w Klubie Świata Komiksu trzysta czterdziesty piąty. Pierwsze wydanie tego komiksu wydaliśmy no, pewnie gdzieś ze dwadzieścia lat temu na samym początku, niemalże na samym początku naszej komiksowej reaktywacji, która wtedy nastąpiła, a teraz w twardej oprawie, w Deluxie. To opowieść, która pierwotnie wyszła w ramach tej linii Elseworldów, czyli takich alternatywnych opowieści o, ze świata D C.
No, ciekawa rzecz, bo łączy dwie mitologie popkulturowe, mitologie stworzone na początku dwudziestego wieku, no bo i Zew Cthulhu Lovecrafta i ten cały jego mroczny świat, i sam Batman to przecież postacie, które powstały, światy, uniwersa, które powstały jeszcze przed drugą wojną światową. Tutaj zebrane razem w scenariuszu Mike'a Mignoli z bardzo fajnymi, pasującymi do tej opowieści rysunkami. One-shotcik, zamknięta całość dla miłośników mrocznej literatury i mrocznego komiksu. Nie mogę nie wspomnieć o tym, że dobiegamy do końca z naszą hiperedycją, hiperedycją opowieści Batman Knightfall. Piąty tom, nowy początek, to są właściwie wydarzenia już po Knightfallowe, otwierające całą tę historię i pokazujące losy Batmana w taki sposób, że wprowadza nas to do kontynuacji. A tę kontynuację, jak Państwo już pewnie wiecie, ale może przypomnę, będziemy nadal dostarczać Wam w grubych cegłach, w grubych tomach. Kolejnym z nich będzie Kataklizm, a potem wprost wskakujemy już w No Man's Land. U nas będzie ten No Man's Land nosił tytuł Ziemia Niczyja. Kataklizm, a Ziemię Niczyją planujemy w pięciu tomach. Pierwszy tom będzie preludium do Ziemi Niczyjej i potem cztery tomy samej Ziemi Niczyjej, oczywiście w grubasach, mniej więcej po pięćset stron. No tak to, tak to z grubsza będzie wyglądać. Oczywiście to jest projekt rozłożony na dwa, może dwa i, no, na dwa najbliższe lata, ten rok i, i przyszły. W takim tempie będziemy te komiksy Państwu dostarczać. No i coś z Marvela na koniec, też dużo frajdy, absolutna klasyka, jednocześnie taki powrót do fajnej, prostej, nie galaktycznej, nie kosmicznej, tylko ziemskiej, ulicznej opowieści o Spider-Manie. Napisał tę historię Straczyński, narysował Romita, więc kapitalny zestaw. Straczyński to twórca mojego ulubionego w ogóle serialu S F, czyli Babilonu pięć. Romita, no, miłośnikom komiksu nie trzeba tłumaczyć, co znaczy to nazwisko na okładce. Komiks znany i lubiany, bo przecież kiedyś już były podejmowane próby jego wydawania, teraz w całości pierwszy tom, kolejne będą się ukazywać. Czasami pytacie Państwo, czy nie moglibyśmy częściej wydawać epików na przykład. No może moglibyśmy, ale pamiętajcie Państwo, że w naszej ofercie mamy oprócz klasycznych Mar- Marveli zebranych w epikach, także klasyczne Marvele w innej postaci, inne serie. Lubimy drenować wasze kieszenie, ale rozumiemy, że mają one swoje dna i dlatego musimy dostosować to tempo do wydawania do no, szacowanych y, przez nas den w waszych kieszeniach. Tyle superbohaterszczyzny na dzisiaj, a na koniec informacja dla tych, którzy dzielnie odsłuchali tej audycji. Dzisiaj i tylko dzisiaj na wszystkie komiksy z linii D C Odrodzenie w sklepie Egmontu dostaniecie Państwo czterdzieści procent rabatu.
Wiosna. Zmiany, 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 nowe otwarcia. Mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień. Do usłyszenia.